Wow, czyżby nowy trailer Pokemon Sun and Moon? Ale chwila, chwila, chwila. Zatrzymać program. Co to do cholery jest? Witajcie, Pokefani! Dziwnie to brzmi. Pokenerdy też, no w sumie to nie jest zbyt ładne określenie. Pokemaniacy. Ja jestem Gryplim, a to jest filmik, w którym chcę poruszyć temat najnowszej zapowiedzi Pokemon Sun i Moon. Jakiś czas temu na moim fanpage'u udostępniłem link do takowej zapowiedzi, a oglądając go po raz kolejny zobaczyłem w pewnym momencie coś takiego. Dla niewprawionego oka w sumie widać tutaj tylko i wyłącznie chmury, ale ja jako Pokenerd z wieloletnim stażem zobaczyłem tutaj pewną sylwetkę. Sylwetkę pewnego legendarnego Pokemona z drugiej generacji. Mówię tutaj o Lugii. Oczywiście, możecie powiedzieć, że to urojenie chorego twórcy, że to tylko i wyłącznie moja psychoza, ale sęk w tym, że parę godzin po tym, jak to zobaczyłem, na YouTubie zaczęły pojawiać się filmiki o dokładnie tym samym zjawisku. Żeby nie być gołosłownym, na ekranie w tym momencie pojawia wam się adnotacja do jednego z tych filmików. Co więcej, w lewym górnym rogu ludzie dostrzegli sylwetkę drugiego legendarnego Pokemona z Johto, Ho-Oh. Osobiście odnoszę wrażenie, że jeszcze w prawym górnym rogu widzę głowę jakiegoś legendarnego Pokemona, na przykład Palki, ale to w sumie chyba tylko i wyłącznie już moje wyobrażenie. Wróćmy jednak do legend z drugiej generacji. Oczywiście, bardziej sceptyczni mogą powiedzieć:
Ale Gurplim, nawet jeżeli są tam faktycznie legendy z drugiej generacji, co z tego? To prawdopodobnie tylko easter eggi.
faktycznie mogą to być easter eggi, w końcu w grach Pokemon było ich pełno, ale jednak jako fan regionu Johto mam ogromną nadzieję, że te dwie rzeczy okażą się być czymś rewolucyjnym, jakimś wielkim powrotem drugiej generacji. Pokemon X i Y było takim powrotem do pierwszej generacji. Jako poparcie tej tezy można podać tutaj mega ewolucję Mewtwo, mega ewolucję starterów z pierwszej generacji. Więc dlaczego Pokemon Sun i Moon nie miałoby być powrotem do drugiej generacji? Tak jak w Pokemon Omega Ruby i Alpha Saphire, z wyjątkiem mega ewolucji doszły Primal ewolucje Kyogre'a i Groudona. Tak być może kryształy ukryte w logo Pokemon Sun i Moon są jakimś nawiązaniem do specjalnych ewolucji legend z drugiej generacji. Na nieszczęście są to tylko i wyłącznie moje niepotwierdzone teorie spiskowe, ale moi drodzy, dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy chcielibyście więcej tego typu filmików. Jeżeli tak, możecie też podać propozycję, na jaki temat miałbym się wypowiedzieć. Jednak na ten moment to tyle z tego, co chciałem wam przekazać. Także mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w jakimś następnym materiale. Na razie i cześć.